Gdy nad polski biegun zimna nadciąga mroźna zima, a temperatura spada tu poniżej minus dziesięciu stopni Celsjusza, woda z tych kryształowo czystych jezior wydaje się tworzyć idealną harmonię z otaczającym ją terenem. Krajobraz nabiera licznych, szaro-srebrzystych barw i odcieni i zapowiada rybakom, że już czas sięgnąć po srebro z głębi tych jezior. Czas wypłynąć na połów siei i sielawy, ryb, które właśnie późną jesienią i wczesną zimą wychodzą na swoje tarliska, aby się rozmnażać. Rybacy mają im w tym dopomóc, aby rozród był bardziej efektywny. To jezioro Gaładuś, najpiękniejszy akwen ziemi sejneńskiej, a jednocześnie granica na wodzie między Litwą i Polską. O tej porze roku mroźny wiatr zmienia tu wodę w lód. Rybacy wiedzą już, że pora zastawić sieci, ponieważ sielawa wypłynęła już na tarło na mniejszą głębokość niż ta, na której żyje. Rybacy muszą dobrze znać biologię tych ryb i jezioro, aby połów tarlaków był skuteczny. Sielawa to ryba, która żyje w ławicach, w toni wodnej.
Generalnie sielawa jest rybą pelagiczną, ona, ona żyje sobie w pelagialu, czyli w toni. Latem poławiana jest na głębokości około dwudziestu metrów, dwudziestu pięciu. Natomiast w okresie tarła ona wychodzi na tarliska mniej więcej na głębokość sześciu metrów. Na, na taką głębokość należy wystawić wontony o odpowiednim rozmiarze oczka. Następnie, następnego dnia z rana podpływa się do wontonów i wybiera się ryby, które w, w celu pozyskania ikry w, dobrym, w dobrej jakości muszą być żywe. Czyli wypuszczamy tarlaki do wody, szczególnie samice, dbamy o to, żeby ona do momentu tarła żyła. No i z tego też względu no, trzeba niestety wykazać się dużą wytrzymałością i precyzją w, w wykonaniu tych czynności.
Rybacy poławiają sielawę często w bardzo trudnych warunkach pogodowych. Temperatura spadła już poniżej minus jedenastu stopni Celsjusza.
Rękawice do pracy nie mogą być grube. Od razu przesiąkają lodowatą wodą i z minuty na minutę zimno staje się dla rąk dotkliwsze. Co jakiś czas rybacy muszą się rozgrzewać, chociaż to ulga na krótko.
Dla mnie osobiście praca w okresie tarła sielawy i siei jest wyznacznikiem fachowości oraz pasji do wykonywanego zawodu. Także tutaj trzeba naprawdę dużo serca włożyć, bez, bez zamiłowania do tego zawodu nie da się go wykonywać.
Po połowie rybacy spływają z jeziora i przeprowadzają tarło sielawy od razu na brzegu. Każda samica daje od kilku do kilkunastu tysięcy jaj. Ikrę trzeba zaplemnić tak zwanym mleczem pochodzącym od samców. Po uzyskaniu materiału trzeba go zalać wodą z jeziora i chwilę odczekać, aż dojdzie do zapłodnienia. Potem kilkakrotnie trzeba ją płukać i oczyszczać z zanieczyszczeń. Wszystko w naturalnie zimnej wodzie, aby zachować wszystkie warunki tarła naturalnego. To kolejny żmudny i wyczerpujący etap sztucznego rozrodu.
Po dokładnym wypłukaniu i oczyszczeniu ikry zawozi się ją do wylęgarni i umieszcza w specjalnych słojach, tak zwanych aparatach Weissa, gdzie zapewniony jest stały przepływ wody o odpowiedniej temperaturze, co sprzyja inkubacji. Ikry stale trzeba doglądać przez blisko pięć miesięcy, ponieważ tyle leżałaby ona na dnie jeziora w naturalnych warunkach. Bez sztucznego tarła sielawa z wielu jezior Suwalszczyzny zniknęłaby bezpowrotnie, ponieważ z powodu zmian klimatu i zanieczyszczenia środowiska coraz mniej jezior zapewnia tym rybom dogodne warunki do życia.
To świadczy o tym, jak postępuje degradacja środowiska przede wszystkim. I na przestrzeni ostatnich powiedzmy trzydziestu czterdziestu lat z jezior sielawowych, które występowały tutaj, mówię o zakładzie rybackim w Suwałkach, które występowały tutaj w ilości kilkunastu, w tej chwili zostały nam, niech policzę, raz, dwa, trzy, cztery.
Jezioro Gaładuś stwarza warunki do życia sielawie już jako jedno z nielicznych na Pojezierzu Suwalskim. Ale te warunki pogarszają się z roku na rok na oczach rybaków.
I niedawno jeszcze, powiedzmy przed dziesięcioma laty, yy, natarło sielawy z jeziora Krzywe w pobliżu Suwałk pozyskiwaliśmy sto pięćdziesiąt litrów ikry. W tej chwili nie pozyskujemy ani litra, dlatego że po prostu yy, populacja tej ryby, można powiedzieć, że zakończyła swój żywot w tym zbiorniku.
Według danych statystycznych w roku tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym sielawa występowała w niemal połowie polskich jezior. Dzisiaj bez zarybień występowałaby zaledwie w kilku z nich. Dlaczego się tak dzieje? Sielawa potrzebuje do życia głębokich, czystych i chłodnych jezior o dobrze natlenionej wodzie i, co równie ważne, twardym dnie. To cechy, które posiada już niewiele jezior w Polsce. Sielawa to niewielka ryba, która żyje maksymalnie cztery lata. Jest długości dwudziestu pięciu centymetrów i waży co najwyżej sto gramów. Ma charakterystyczną srebrzysto-szarą barwę łusek i płetw. Żywi się głównie tak zwanym zooplanktonem, na przykład widłonogami czy rozwielitkami, czyli drobnymi organizmami wodnymi o wielkości główki szpilki.
To już jezioro Hańcza, najgłębsze, a zarazem jedno z najczystszych jezior w Polsce. Jest minus dwanaście stopni Celsjusza. Rybacy skoro świt wybierają zastawione poprzedniego dnia sieci. Liczą, że będą w nich samce i samice siei, które podobnie jak sielawa o tej porze roku również wychodzą na tarliska.
Macie trochę tej siei.
Po wyjęciu ryb z sieci ocenia się, czy są gotowe do rozrodu.
Oba samce, oba kotne.
Ryby przetrzymuje się żywe w wodzie na łodzi i zaraz po połowie transportuje się je na brzeg. Połów tarlaków może trwać tylko kilka dni w roku, dlatego bez względu na pogodę rybacy muszą pracować intensywnie. Ważne również, aby po połowie szybko przewieźć ryby do wylęgarni, aby tam przeprowadzić tarło. W oddzielnych basenach z wodą trzyma się samce i samice. Za każdym razem sprawdza się, czy ryba jest gotowa do rozrodu i pobiera się od niej ikrę lub mlecz. Jedna samica siei daje od kilkunastu do kilkudziesięciu tysięcy jaj. Każda miska z ikrą jest pod przykryciem, ponieważ przed zaplemnieniem nie może się tu dostać ani kropla wody.
O tym wszystkim muszą pamiętać rybacy, przeprowadzając sztuczny rozród. Ale ważne jest coś jeszcze.
Generalnie mówiąc, staramy się jako jedną samicę zapładniać trzema, czteroma samcami. Żeby ta zmienność genetyczna była większa, dodatkowo wyeliminować samce, które mają y, tak zwaną małą ruchliwość plemników. Zdarzają się oczywiście y, takie, y, że jest bezpłodny. Żeby mieć pewność, że następuje zapłodnienie, y, stosuje się większą ilość samców. Generalnie się przyjmuje, że to jest na jeden kilogram y, ikry z samic y, siei, dwa mililitry mniej więcej mlecza potrzeba.
Po zaplemnieniu ikrę zalewa się wodą o odpowiedniej temperaturze i chwilę czeka, aż dojdzie do zapłodnienia. Potem płucze się ją dokładnie i oczyszcza. Po tej czynności można ją umieścić w słojach, w których będzie się inkubowała do wiosny. Sieja, podobnie jak sielawa, potrzebuje do życia głębokich, czystych i chłodnych jezior o dobrze natlenionej wodzie. Różni się jednak od sielawy wielkością i masą. Sieja z jeziora Wigry przyrasta do sześćdziesięciu centymetrów i waży do czterech kilogramów. Ma też charakterystyczną srebrzysto-szarą lub srebrzysto-niebieską barwę łusek i płetw. Żywi się między innymi zooplanktonem. Badaniem siei, zwłaszcza w jeziorze Wigierskim, zajął się na przełomie dziewiętnastego i dwudziestego wieku pionier polskiej hydrologii i limnologii Alfred Lityński. Założył pierwszą w Polsce stację hydrobadawczą właśnie nad tym jeziorem. Dzisiaj mieści się tu Muzeum Wigier jego imienia.
Napisał w sumie kilkaset artykułów, napisał bardzo ważny podręcznik hydrobiologii i w zasadzie no, zbudował tę podwalinę pod tą polską hydrobiologię. Także warto o tym pamiętać.
Alfred Lityński już w latach dwudziestych ubiegłego wieku domagał się utworzenia rezerwatu wokół jeziora Wigierskiego, widząc potrzebę ochrony tutejszej przyrody, również siei wigierskiej, którą badał. Jego postulaty nie spotkały się wtedy ze zrozumieniem. Sieja od wieków była symbolem Suwalszczyzny, a jej ochrona jest nadal konieczna.
Wylęgarnictwo, jeżeli chodzi o y, gospodarkę sieją i sielawą, ma decydujące znaczenie. Y, W zasadzie y, siei na tych terenach, sieja, można powiedzieć, że zginęła całkowicie. Występowała jeszcze W jeziorze Gaładuś, natomiast w oparciu o populację siei z jeziora Gaładuś i z jeziora Wisztynieckiego gospodarstwo rybackie P Z W w Suwałkach stworzyło stado tarłowe tarlaków siei w warunkach hodowlanych. I w oparciu o te stado tarłowe przywracamy ten gatunek do jezior, które oczywiście się do tego w tej chwili nadają, bo, bo nie wszystkie jeziora się kwalifikują do zarybienia sieją.
Sieja i sielawa miały też od wieków duże znaczenie dla lokalnej społeczności.
Pierwsza rodzina rybacka, którą znamy, to jest rodzina Bryzglów. Jest miejscowość Bryzgiel, gdzie ta rodzina Bryzglów była osadzona i oni wiemy, że zajmowali się rybactwem, czyli Kameduli założyli tę wieś z myślą właśnie o rybactwie. A tutaj jest taka dość typowa wiosłówka drewniana, jej właśnie fragment, i takie wiosłówki spotyka się do chwili obecnej, do tej pory się je wykonuje i to jest też element pewnej trwałej tradycji, tradycji szkutniczej, która no, służyła nie tyle rekreacji jak teraz, tylko kiedy służyła rzeczom takim bardziej praktycznym, czyli rybactwu, rybołówstwu.
Jeziora od zawsze dawały rybakom pożywienie, ale i zarobek.
O tym się jak gdyby nie pamięta, że oni, ci rybacy, zaopatrywali na przykład suwalskich, suwalskich Żydów. Także to było też bardzo istotne, była przecież tych Żydów no niemalże połowa w tych miastach. Także to pokazuje skalę, skalę potrzeb, jakie wtedy były.
Wśród lokalnej społeczności żyje wciąż legenda o tym, jak diabeł za cenę duszy jednego z ojców kamedułów z klasztoru nad Wigrami sprowadził z Włoch sieję właśnie do tego jeziora. Zakonnik szczęśliwie uszedł z duszą. Sieja, lub jak ją określała ludność Sicha, została w tutejszych wodach. Ale została też duża obawa, że legendarna już ryba może niebawem przejść do legendy.
Generalnie ludzie o tym nie wiedzą. Przeciętnemu obywatelowi się wydaje, że praca rybaka tylko denerwuje wędkarzy i niczym pożytecznym się nie zajmuje, a to właśnie dzięki naszej pracy proces starzenia się jezior jest hamowany. Bez takiej pracy, jak, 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 jaką my tutaj wykładamy, no niestety już tych ryb by nie było. Rybactwo się zmienia, aczkolwiek nie wierzę w to też, że całkowicie zaniknie. Natura na pewno poniosłaby z tego, z tego tytułu duże, duże straty.